O kuźwa. Ja nie mogę. Shiny Mudkip. Stało się. O. Spałem sobie. Akurat wyłączyłem już nagrywanie w tamtej kamerce, bo mi bateria się skończyła. A tu Shiny Mudkip. O. Szkoda, że nie na żywo. Ale numer 383 soft reset. Z tym, że ostatnie jakieś 40 resetów odbyło się na zmienionym ID. O, tak. Zmieniłem sobie właśnie, zacząłem od nowa grę, żeby dostać nowe ID, bo poprzednie było bardzo wysokie, to było nieco niższe, dlatego... O kurde, chciałem dać nazwę. Zagadałem się. No nic, szybko zapisujemy. Tak! Kurczę, przez to, że po niemiecku nie wiem, jaką ma naturę. Muszę sobie przetłumaczyć w takim razie. <sighs> Piękności.
Niebawem będą kolejne filmiki właśnie, w których poluję na shiny Pokemony. Będę chciał zebrać komplet właśnie Mudkipa, Treecko oraz Tarchika. No to tyle. Komentujcie, oceniajcie, jeśli chcecie wiedzieć.